Poniedziałek, czternastego października, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu o tragicznym wypadku, do którego doszło w niedzielę rano, o nocy bibliotek oraz o Fridzie Kahlo na deskach Miejskiego Ośrodka Kultury. dwudziestoośmioletnia kobieta zginęła na miejscu, do szpitala trafiła dwójka dzieci w wieku dwóch i ośmiu lat. To tragiczny bilans wypadku, do którego doszło w niedzielę w Piotrkowie Trybunalskim, tuż za wiaduktem łączącym miasto z trasą S osiem i siedemset szesnaście.
Do wypadku doszło tuż po tym, jak kierujący tirem zjechał z wiaduktu nad trasą S osiem i ulicą Rakowską jechał w stronę centrum miasta. Nagle z niewyjaśnionych na tę chwilę przyczyn kierowca zjechał na przeciwległy pas ruchu, gdzie zderzył się z jadącym w przeciwnym kierunku osobowym Saabem prowadzonym przez dwudziestoośmioletnią kobietę. Następnie w tira uderzył kierujący busem. Saab w wyniku uderzenia wypadł z drogi, natomiast ciągnik siodłowy zatrzymał się na poboczu.
Niestety w wyniku tego zdarzenia jedna osoba poniosła śmierć na miejscu. Strażacy do tej osoby wykonywali dostęp, tak aby można wydobyć ciało z wraku pojazdu.
Śmierć na miejscu poniosła dwudziestoośmioletnia kierująca Saabem. Podróżujące tym pojazdem dzieci w wieku dwóch i ośmiu lat przetransportowano do szpitala.
Stan dzieci?
Na pewno wymagał hospitalizacji. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, tak naprawdę już dzieci były pod opieką zespołu ratownictwa medycznego i były już w karetkach, także my do nich jako takiego dostępu nie mieliśmy, bo już mówię, jak dojechaliśmy na miejsce zdarzenia, zespoły ratownictwa były przed nami i one opiekowały się osobami poszkodowanymi w wyniku tego zdarzenia.
Kierowcy tira i busa nic się nie stało. Przyczyny tragicznego wypadku bada piotrkowska policja. Czynności wykonywane są pod nadzorem prokuratury.
Ta wyjątkowa noc nazwana jest Nocą Bibliotek. Jest to ogólnopolska akcja, podczas której pod osłoną nocy promowane jest czytelnictwo i promowane są biblioteki jako miejsca, w których nie tylko gromadzi się książki i czasopisma. Biblioteki pokazują się jako miejsca bliskie, przyjazne, oferujące również wydarzenia kulturalne. Co działo się podczas Nocy Bibliotek w Piotrkowskiej Mediatece? O tym w relacji naszych reporterów.
W piątkową noc mediateka nie była zamknięta. Rozświetlone wnętrza to znak, że coś się tam działo. A wydarzeń nie było mało. Z okazji tegorocznej Nocy Bibliotek w mediatece do późnych godzin wieczornych można było grać w gry planszowe. Jak podkreślali ci, którzy zasiedli do planszowej rywalizacji, planszówki są nie tylko rozrywką i dobrą zabawą, są też wysiłkiem dla umysłu podczas miło spędzonego wieczoru.
Fajnie można spędzić czas ze znajomymi, z przyjaciółmi czy z rodziną i trochę tak jak teraz ruszyć głową.
Rozwijają umysł, można spotkać się ze znajomymi w fajnym towarzystwie, pograć, pośmiać się.
Jakaś alternatywa, tak, do, do innych zajęć. No ale ja przede wszystkim gram, żeby wygrywać większość gier, także no, staram się opanować zasady jak najlepiej.
W mediatece planszówek nie brakuje. Było w czym przebierać. Jedni zasiadali do gier logicznych, inni wybierali te strategiczne. Oprócz tradycyjnych planszówek swoich sił spróbować można było w grze bitewnej, a to już gratka nie tylko dla lubiących rywalizację, ale i dla kolekcjonerów modeli.
Gra dla każdego?
Tak, chociaż wydaje się, że jest to dosyć wysoki próg wejścia. Można sobie tym poradzić, drukując, wycinając sobie podstawki. Wyobraźnia. Tylko wyobraźnia nas ogranicza, ale gra jak najbardziej dla każdego.
Posiadanie gier bitewnych wiąże się nie tylko z grą i kolekcjonowaniem modeli, ale również z ich składaniem. Setki złożonych figurek ma na swoim koncie Robert Rajkowski, który podczas Nocy Bibliotek pokazywał krok po kroku, jak je złożyć.
Taka realizacja artystyczna troszeczkę, tak? Jeżeli ktoś ma takie poczucie i lubi estetykę takich rzeczy, to na pewno się w tym odnajdzie.
A trudne to jest?
Zdecydowanie nie. E, instrukcję też składania takiego modelu mamy pokazaną krok po kroku, tak więc nie możemy się w tym pogubić. Jeżeli chodzi o malowanie, możemy skorzystać z gotowych schematów i starać się nadążać za innymi malarzami, no albo możemy użyć własnej wyobraźni i malować po swojemu, tak jak z reguły ja to właśnie robię.
Kto grać nie chciał, mógł poświęcić się pasji układania klocków Lego. W trakcie zabawy powstawały różne konstrukcje. Była też możliwość odkrywania świata. W noc bibliotek można było za darmo eksperymentować w majsterni oraz sowie. Chętnych do eksperymentowania nie brakowało. Umysły nocnych marków nie spały i kombinowały nad zastosowaniem eksponatów.
Po pracy dobre rozpoczęcie weekendów, takie naukowe trochę. Rozwój zainteresowań, zachęcenie dziecka do korzystania z zasobów biblioteki. Myślę, że, że fajny pomysł w ogóle na promocję miejsca, dlatego postanowiliśmy skorzystać.
Czy nocą jest fajnie być w bibliotece?
Tak.
Dlaczego?
Bo jest fajnie.
Jest tajemniczo?
Tak.
A odkrywczo również?
Tak.
Nocą w mediatece było też artystycznie. Nie brakowało filmu i muzyki. Tego wieczora można było zobaczyć film Niemy, Brzdąc w reżyserii Charlie Chaplina. Muzykę do tego obrazu na żywo wykonywał zespół muzyczny. W efekcie uczestnicy seansu zobaczyli film i uczestniczyli w koncercie. Udźwiękawianie filmów to wyzwanie, mówili muzycy, bo chodzi o to, by dźwięk dopełnił obraz.
Film generalnie jest takim jakby tworzywem plastycznym i też, który inspiruje jakby w tworzeniu mu muzyki i też jakby czasami jest tak, że mamy takie fragmenty improwizacyjne i podążamy jakby za, za klatkami w ogóle y, akcji i, i gramy.
Oczywiście miłośnicy książki tej nocy do woli mogli wybierać w książkach i je wypożyczać.
Postać wyrazista, uwielbiała kolorowe ubrania, spięte włosy i biżuterię. Pełna ekspresji, miłości i pasji oraz hartu ducha, znana jest głównie ze swoich autoportretów, a cała jej twórczość to emocje przeniesione z prywatnego życia. Jaka była Frida Kahlo, meksykańska artystka? O tym można było się przekonać, oglądając spektakl Frida – Życie, sztuka, rewolucja.
Spektakl to było pełne zmysłowości, pasji i artystycznego wyrazu spotkanie z Fridą Kahlo, najsłynniejszą na świecie meksykańską malarką. Postać artystki od lat fascynuje, a jej życie i twórczość odkrywana poprzez film, książkę czy spektakl zaskakuje i jeszcze bardziej fascynuje.
Frida fascynująca artystka?
Bardzo. Jeżeli tylko mamy okazję, to oglądamy. Oglądaliśmy już kilka a, i filmy, i sztuki, książki na jej temat czytaliśmy. Nawet byliśmy w jej, w jej kraju pochodzenia. Także okazja w Piotrkowie dzisiaj jest. Trzeba też przyjść i obejrzeć.
Dotknięta przez los, a mimo wszystko walcząca o swoje. No, czas, kiedy, kiedy żyła, kiedy cierpiała, kiedy malowała, to też takie niełatwe czasy w ogóle w historii, a, a dla kobiety, dla kobiety zwłaszcza.
Frida świetna artystka?
Ciekawa postać, barwna przede wszystkim.
Spektakl, a właściwie monodram Frida, Życie, sztuka, rewolucja autorstwa Jakuba Przebindowskiego to pierwsza sceniczna opowieść o niezwykłej artystce. Opowieść o życiu i miłości, o walce o artystyczną niezależność oraz o tym, co przynosi cierpienie fizyczne, a co daje siłę do walki. Emocje, pasję i charakter Fridy Kahlo brawurowo, jak mówili widzowie, przedstawiła aktorka Martyna Kliszewska. Ta rola to wyzwanie, dodała sama odtwórczyni roli Fridy.
Przygotowywałam się dwadzieścia lat, mogę tak powiedzieć, bo zakochałam się we Fridzie już w liceum plastycznym, ale później potrzebowałam tych wielu lat y, doświadczenia na scenie, ale też doświadczenia życiowego, mm, trochę pocierpieć y, <laughs> z bólu na przykład, bolą mnie plecy ciągle. No i do tej roli trzeba trochę dojrzeć, więc też musiało upłynąć trochę czasu, trochę lat.
Widowisko zaprezentowane na scenie M O K uzupełniły multimedia, dopełniając artystyczną wypowiedź monodramu.
Surzyński, Mendelssohn, Borowski. Utwory tych kompozytorów rozbrzmiewały w piątkowy wieczór w Bazylice Mniejszej podczas Piotrkowskiej Jesieni Organowej, a koncertował duet organy i skrzypce małżeństwo Roman i Maria Peruccy. Natomiast w czwartkowy wieczór w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury zabrzmiały utwory Agnieszki Osieckiej i Wojciecha Młynarskiego w wykonaniu zespołu Raz, Dwa, Trzy.
Drugi z koncertów dwunastej edycji Piotrkowskiej Jesieni Organowej odbył się ku pamięci Ryszarda Warzochy, pomysłodawcy i inicjatora organowych koncertów. Piotrkowskiego działacza kultury, samorządowca i artystę wspominali najbliżsi, ale też muzycy. To dzięki niemu od początku cyklu koncertów pod hasłem Piotrkowska Jesień Organowa do Piotrkowa Trybunalskiego przyjeżdża światowej sławy małżeństwo muzyków Maria i Roman Peruccy.
Zaczęło się wszystko w małej miejscowości nad Morzem Bałtyckim. Profesor Ryszard Warzocha był na naszym koncercie. No i zaprosił do Piotrkowa Trybunalskiego. Ja w życiu tu nie byłem, mimo że przyjeżdżamy, bo przecież blisko autostrada A jeden i tak dalej, ale nie byłem. I to już jest kilkanaście lat temu. No i kilka razy co pewien czas przyjeżdżamy, wracamy. Byliśmy u jezuitów, teraz jesteśmy w tym kościele.
Repertuar koncertów w dużej mierze uzależniony jest od miejsca oraz instrumentu. Jak mówi koncertujący zarówno w Polsce, jak i na świecie organista i pedagog Roman Perucki, w piotrkowskiej Bazylice Mniejszej najlepiej wybrzmiewa muzyka romantyczna. Dlatego piotrkowianie mogli posłuchać sonat Borowskiego czy Surzyńskiego zwanego Polskim Bachem.
On zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, a więc sto lat temu dokładnie, więc trzeba świętować tych, których trochę stosunkowo mało znamy. Jakoś tak jest, że wykonujemy Mendelssohna, Rheinbergera, którego dzisiaj też będziemy grali, ale właśnie Surzyński wcale nie odstaje od tej plejady znakomitych mistrzów epoki romantyzmu. Nie było Polski na mapie e, świata, ale była Polska w sercu.
Trzeci, ostatni z koncertów Piotrkowskiej Jesieni Organowej odbędzie się również w Bazylice Mniejszej, czyli w Kościele Farnym, w piątek o godzinie dziewiętnastej. Zagrają Anastazja Wilczkowska na organach i Dymitr Kościuszko na trąbce.
Człowiek czasami serce otworzy. To tytuł koncertu zespołu Raz, Dwa, Trzy, który odbył się w czwartkowy wieczór w sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury. Nastrojowe piosenki o miłości i z tęsknoty za miłością stworzone zostały pod teksty Agnieszki Osieckiej i Wojciecha Młynarskiego. W repertuarze koncertu usłyszeliśmy między innymi kołysankę dla okruszka czy piosenkę starych kochanków.
Czy ty wiesz, jedyna czuła i najmilsza ma, że ja od wschodu aż do zmierzchu dnia wciąż bardziej cię kocham.
A po informacjach piotrkowskich zapraszamy na spotkanie z Grzegorzem Szwałkiem, menadżerem i klawiszowcem zespołu Raz, Dwa, Trzy, z którym tuż przed koncertem rozmawiała Elżbieta Jarszak. A w niedzielny wieczór w Ośrodku Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury można było posłuchać muzyki i poezji w ramach cyklu Kulturalna Kawa nie tylko dla seniora.
Podczas wieczoru Kochać i tracić słowem i nutą malowane w trakcie spotkania zaprezentowana została poezja Małgorzaty Rogowskiej. To poezja bardzo osobista, mówiła autorka.
Wiersze to przecież rozmowa z ludźmi, z samym sobą. Nie wypędzajcie wierszy donikąd, bo bez nich stajemy się cmentarzyskiem dziecięcej wiary i marzeń młodzieńczych. Pisałam, zaczęłam pisać od ponad pięćdziesięciu lat, będąc jeszcze w szkole średniej i zawsze to było do szuflady. I tak nieświadomie, dopiero w dojrzałym wieku stwierdziłam, że zrobiłam sobie sama taką psychoterapię, bo to, z czym nie umiałam sobie poradzić, zwłaszcza z emocjami przede wszystkim, to jak sobie to wypisałam, to czułam się lepiej. I ja na przykład y, nazywam to wszystko, że to jest pamiętnik, ale moich emocji. Nie jakiegoś wydarzenia, nie spotkania z koleżanką, tylko pamiętnik emocji.
Poezję uzupełniała muzyka przygotowana i wykonywana przez Andrzeja Woźnickiego. Wieczór był nie tylko artystycznym dialogiem między miłością i utratą, kobietą i mężczyzną, ale również był dialogiem muzyki i poezji.
Tak dopasowaliśmy muzykę, żeby ona była adekwatna. Jest to taka muzyka romantyczna, jest to muzyka instrumentalna, troszeczkę
piosenek związanych tematycznie. Myślę, że każdy coś dla siebie tutaj znajdzie.
Koncert poetycko-muzyczny odbył się w ramach spotkań Kulturalna Kawa nie tylko dla seniora. Cykl jest okazją, by poznać artystów i ich twórczość, ale nie tylko.
Odskocznią od y, codzienności i mile się spędza wolne chwile. Jest miło, w dobrej atmosferze, jest zawsze sympatycznie.
Taką odskocznią od dnia codziennego, tym bardziej dobrze, że dzisiaj jest niedziela. Można było się ubrać i przyjść troszkę odpocząć przy poezji, przy kawie.
Mogę spotkać koleżanki, kolegów. Mam nadzieję posłuchać poezji ładnej w towarzystwie właśnie Andrzeja Woźnickiego, który pięknie zaśpiewa i zagra, czyli taka cała przyjemność w pewnym sensie.
Kolejne spotkanie przy kawie lub herbacie i twórczości artystycznej już w listopadzie.
W sobotni wieczór w hali Relax odbyła się gala Strike King trzy, czyli kilkanaście emocjonujących pojedynków w Formule K jeden, zakończone walką dwóch ikon polskich sportów walki, Marcina Różalskiego i Mariusza Wacha. Walka zakończyła się remisem, a Marcin Różalski ogłosił zakończenie kariery na ringu.
Strike King trzy. Pojedynki w Formule K jeden zorganizowano w Piotrkowie Trybunalskim po raz pierwszy. Sobotni wieczór obfitował w wiele emocjonujących walk, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Dla piotrkowian ważną walką był pojedynek piotrkowianina Roberta Krasonia z Macedończykiem Danielem Stefanowskim. Po czterech rundach sędziowie ogłosili remis.
Sędziowie ogłaszają remis!
Trudna walka, e, ale pięknie było tu zawalczyć. Szkoda, że nie zwycięska, ale no cóż, mamy, myślę, że tym remisem zapewniliśmy sobie walkę rewanżową gdzieś tam w przyszłości, więc, więc idziemy do przodu i, i pięknie było zawalczyć w Piotrkowie. Jestem dumny, że ściągnąłem tutaj striking do Piotrkowa i ten striking, myślę, że stał się takim małym defilib- defilibratorem dla naszego miasta i teraz już będzie tylko lepiej.
Walka, na którą wszyscy czekali, to było starcie dwóch ikon polskich sportów walki: kickboksera, zawodnika M M A Marcina Różal-Różalskiego i jednego z najwybitniejszych pięściarzy wagi ciężkiej, polskiego wikinga Mariusza Wacha. Obaj zawodnicy przez trzy rundy stoczyli fenomenalną wręcz bitwę, a sędziowie na koniec ogłosili remis. Tuż po walce Marcin Różal-Różalski ogłosił zakończenie kariery kickboksera.
Dla kibiców sportów walki mamy dobre informacje. Podobna gala w hali Relax zostanie zorganizowana jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A więcej o sobotnich walkach w magazynie sportowym w najbliższą środę. Dziś w informacjach to jeszcze nie wszystko. Zapraszam na konkurs. osiemnastego października w piątek w Miejskim Ośrodku Kultury w Sulejowie i dziewiętnastego października w Zielonym Gościńcu we Włodzimierzowie odbędzie się trzydziestolecie ogólnopolskiej akcji Stop Wypadkom. Będzie o bezpieczeństwie, ale będzie też śpiewająco i wesoło. Ze swoim programem wystąpi Tadeusz Drozda. A my mamy dla Państwa dwa rodzinne czteroosobowe karnety na to wydarzenie. A wystarczy napisać na naszego maila wszystkie numery alarmowe. Karnety powędrują do dwóch pierwszych osób, które udzielą dobrych odpowiedzi. Ważna informacja, w mailu należy podać, czy mają to być bilety do Sulejowa czy Włodzimierzowa. Nasz mail redakcja małpa telewizja piotrków kropka p l. Powodzenia! Dziś jeszcze wywiad Elżbiety Jarszak z Grzegorzem Szwałkiem, klawiszowcem i menadżerem zespołu Raz, Dwa, Trzy. Ja żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu, Elżbieta Jarszak. Naszym gościem jest dzisiaj Grzegorz Szwałek, członek zespołu Raz, Dwa, Trzy, a zespół gości właśnie dziś, czyli dziesiątego października w Miejskim Ośrodku Kultury.
Dzień dobry.
Jesteśmy tuż przed koncertem.
Dokładnie.
Panie Grzegorzu, to nie pierwszy raz w Piotrkowie.
No tak, Piotrków to nie jest małe miasto. E, aż tak małe miasto i super, że możemy się z taką częstotliwością pojawiać, pojawiać w Piotrkowie, w, w tego typu miejscowościach, bo to, to jest dla nas bardzo miłe, że ludzie przychodzą na nasze koncerty.
Zespół Raz, Dwa, Trzy to zespół koncertujący. Cały czas macie koncerty. Ja przejrzałam waszego Facebooka. Prawie codziennie jest koncert. Jak dajecie radę?
No rzeczywiście gramy tych koncertów dużo. Mieliśmy taką przerwę w wakacje, rzeczywiście okres wakacyjny, wtedy kiedy gro artystów występuje, my, my staramy się odpoczywać, ale jesień i wiosna to są takie okresy, kiedy my ruszamy w trasę, więc rzeczywiście od końca września do, do prawie końca grudnia mamy bardzo intensywny czas.
Co jest fenomenem zespołu, że ludzie przez trzydzieści cztery lata cały czas przychodzą na koncerty zespołu Raz, Dwa, Trzy?
To chyba najtrudniej artyście odpowiedzieć na ten temat, co jest fenomenem. Ja myślę, że, że coś tam zaiskrzyło te trzydzieści cztery lata temu między, między paroma osobami i udało nam się nagrać piosenki, które po prostu nie tracą na ważności. Te trzy interpretacje, dzisiaj gramy akurat piosenki Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego.
Te interpretacje też spotkały się z dużą życzliwością publiczności, więc no, trudno mi odpowiedzieć jednoznacznie. No, to jest splot wielu okoliczności. W przypadku zespołów i muzyki no, to składa się naprawdę wiele rzeczy, ale to jest bardzo miłe.
Czy teksty pisze do piosenek tylko Adam Nowak, czy na przykład siadacie razem, piszecie, czy korzystacie z czyichś tekstów?
Teksty, teksty do naszych autorskich piosenek pisze przede wszystkim Adam Nowak. Na płytach solowych naszych autorskich było dosłownie parę przykładów piosenek napisanych przez innych autorów. No ale tak jak mówię, no dzisiaj gramy piosenki Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego, więc y, mamy takie dwie płyty w swoim repertuarze, i, a dzisiaj akurat y, będziemy się z publicznością dzielili tymi piosenkami.
Z tego co pamiętam, to chyba te płyty powstały po koncertach w sali kongresowej, tak? Tak to było?
Nie, nie, to były płyty, to są płyty koncertowe z, y, nagrane w studiu imienia Agnieszki Osieckiej w, w Trójce. Płyta z piosenkami Agnieszki Osieckiej to było zaproszenie z, z radiowej Trójki na piątą rocznicę śmierci pani Agnieszki, a Wojciech Młynarski po, po kilku latach sam zaproponował nam zrobienie swoich piosenek. No i my po jakimś czasie do tego przystąpiliśmy już wtedy na zlecenie Festiwalu Piosenki Aktorskiej we Wrocławiu.
Grzegorz Szwałek jest w zespole od samego początku. Jak to było?
Jak to w przypadku takiego, takich zespołów, nikt nas nie wymyślił. Adam po prostu miał kilka, kilka pomysłów na piosenki. My byliśmy jego kolegami ze studiów z akademika i, i przez jakiś przypadek spotkaliśmy się po prostu na, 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 na próbie, na piętrze. Najpierw na takiej próbie dwuosobowej, potem trzyosobowej. I w momencie, kiedy zauważyliśmy, że to ma sens, że to, co robimy, jakoś, jakoś nam w sercu gra i, się, i nam samym się to podoba, to, to po prostu zrobiliśmy cały materiał. Pojechaliśmy na Festiwal Piosenki Studenckiej bez żadnych oczekiwań. Ten festiwal wygraliśmy, zdobyliśmy tam wszystkie nagrody. No i to już jakby się potoczyło dalej.
A co pan studiował?
Wychowanie muzyczne. Wychowanie, wychowanie muzyczne wtedy na Wyższej Szkole Pedagogicznej, teraz to jest uniwersytet. Wszyscy byliśmy na tej Wyższej Szkole Pedagogicznej w Zielonej Górze.
Jest pan muzykiem, ale jednocześnie menadżerem zespołu. Czy to jest trudniej, czy łatwiej? Trzeba zespół trzymać w ryzach, prawda?
Ja lubię tą, tą pracę, lubię tą odpowiedzialność, robię to od bardzo wielu lat, bo od dziewięćdziesiątego ósmego roku i, i skoro mnie koledzy nie zmieniają, to chyba jest wszystko okej.
Dogadujecie się w zespole, czy były jakieś trudne chwile?
Wie pani co, to jest wieloletnie, wieloletnie, wieloosobowe małżeństwo, więc trudno, żebyśmy się dogadywali idealnie. To jest no, no, normalny układ, w którym są i scysje, i nerwy, i, i, i chęć rozstania, i sympatia, i to się wszystko miesza, ale myślę, że dowodem na to, jak, jaka jest atmosfera, jest fakt, że przyjeżdżamy tutaj w praktycznie niezmienionym składzie od samego początku.
trzydzieści cztery lata to szmat czasu.
Tak, ponad trzydzieści cztery lata dokładnie, ponad trzydzieści cztery lata.
To bardzo dużo czasu. I jeżeli spędzacie ze sobą ten czas, śpiąc w hotelach, dzień po dniu, gdzie indziej, no to tak trochę trudno pogodzić z życiem rodzinnym, prawda?
No nie jest łatwo, ale to też jest... My gramy weekendami, to, to oczywiście wymaga wielkiej, wielkiego poświęcenia ze strony rodzin przede wszystkim, bo, bo nie ma nas w weekendy, ale w większości przypadków się to udaje pogodzić.
Poświęcenie.
To są, to jesteśmy w tygodniu, mamy inny, inny czas, nie, nie mamy, mamy wakacje, więc nie chodzimy też do pracy w wakacje, tylko mamy ten czas dla rodzin. To wszystko się da jakoś tam po, pogodzić. Oczywiście jest to niestandardowa sytuacja, ale takie jest życie artystów.
Ulubiona piosenka zespołu Raz, Dwa, Trzy.
Zespołu? Ulubiona piosenka zespołu Raz, Dwa, Trzy. Wie pani co? Ja bardzo lubię płytę Trudno nie wierzyć w nic. Wydaje mi się, że tam jest kilka piosenek, które rzeczywiście są znaczące, ale tych takich piosenek, które oddziaływują na ludzi jest, jest więcej, więc szczerze mówiąc sam nie słucham za bardzo zespołu Raz, Dwa, Trzy, bo to znaczy słucham go grając.
Ale którą pan lubi grać?
No to myślę, że tak, że piosenki z płyty Trudno nie wierzyć w nic.
Mhm. A jak przyjeżdżacie na koncert, to, to jest z góry ustalone, że na przykład na bis gramy to czy tamto, czy jest taka możliwość, że publiczność czegoś zażyczy sobie, zażąda?
Wie pani co, to zależy. Akurat ten program, w którym jesteśmy dzisiaj w Piotrkowie, to jest program kon- koncepcyjny, gdzie ta ramówka jest ułożona, to jest cała myśl logiczna, opowiadamy o miłości piosenkami obu autorów i to jest jakby wymyślone od samego początku do, do końca. Tutaj nie ma miejsca na improwizację, jeżeli chodzi o kolejność utworów, ale jeżeli gramy swoje koncerty ze swoimi utworami, to absolutnie ta, znani jesteśmy z tego, że nie mamy ramówek, to raczej dostosowujemy się do, do tego, co jest na widowni, do, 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 do publiczności, do atmosfery z doborem piosenek. Adam tutaj po prostu lawiruje i szuka odpowiednich, odpowiednich piosenek na dany moment.
Bardzo się cieszę, że państwo, że panowie jesteście po raz kolejny w Piotrkowie Trybunalskim, ale na zakończenie jedno pytanie. Czy udało się kiedykolwiek zwiedzić miasto na przykład?
Wie pani co, zapewne tak. W ostatnim, <laughs> w ostatnim czasie pewnie nie, bo jesteśmy coraz bardziej, coraz starsi i coraz bardziej leniwi pewnie. Ale no przez te lata to, to nie, nie było możliwości, żebyśmy gdzieś tam nie, nie zaszli. Ja szczerze mówiąc nie znam dobrze Piotrkowa, Piotrkowa, ale to, to wszystko przez taką mnogość koncertów, taką mnogość pobytów w różnych miastach już teraz się ogranicza do hotelu i do sali koncertowej, więc rzadko się, rzadko mamy czas na to, żeby, żeby pójść na miasto, zwiedzać miasto. I...
Życzę, żeby znalazł się ten czas. Bardzo serdecznie zapraszam do Piotrkowa, to jest piękne miasto.
My, my poznajemy miasto, my poznajemy miasto przez ludzi. Ludzie są, ludzie przychodzą na koncerty, oni dają nam energię, która jest w, w tym mieście i to są naprawdę miasta, w których ta energia jest inna niż w innych, więc yy, wierzę, że dzisiaj tak będzie po prostu.
Na pewno tak będzie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Ja również.
Grzegorz Szwałek, członek zespołu Klawiszowiec, ale jednocześnie menadżer zespołu Raz, Dwa, Trzy był dzisiaj naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Elżbieta Jarszak.
Dziękuję. Dziękuję.